Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Wszystkim ciemnym. Wszystkim ciemnym na ziemi dam odpór, choćby byli najciemniejsi. Wyrwę wiele duchów ludzkich z ciemnych sieci, aby stali się jaśniejsi. Każdemu pomogę, jeśli pomóc mogę. Ratuję każdego, kto się da i kto jeszcze w sobie trochę miłości duchowej ma. Więc świętujcie ludzie czas, w którym ja, Jezus Chrystus, z wami na ziemi jestem jeszcze raz. Słowem Pana wskazuję nową drogę i rozwiewam wszelką trwogę, którą rozum wasz przed wami ma. Ten, kto chce być jaśniejszy, teraz taką szansę ma, więc korzystaj, gdyż za chwilę możesz złapać trąd i już zostaniesz tam, gdzie ciemności miały swój rząd. Wydobądź się, ludzki duchu, z całych sił, z bagien ciężkich ziemskich myśli. One w ciemnościach trzymają cię. Duch szybko do góry wzleci, gdy z pokładu zrzuci kotwicę własnych żądz. Więc zabieraj się do roboty i wyjeżdżaj z groźnej krainy rozpasanych myśli, gdzie żądze dla leniwych ludzkich duchów lepem są. Kto żyje bez właściwych myśli, tego spotka szybko sąd. Wokół widać go już stąd. Pomóc mogę wszystkim, którzy tej pomocy chcą, pragnąc jej z całych sił. Przylgnijcie, ludzie, całym duchem do słowa Pana i już bez rozgrzebywania słowa leniwym swoim rozumem. Przyjmijcie wszystko tak, jak jest, albo idźcie precz. Pan dał wam już tak dużo, że obecnie ze stołu pańskiego wyżywić siebie duchy możecie. Lecz pomoc jest tam, gdzie tej pomocy chcą i Pana kochają mocno. Leniwe ludzkie duchy idą precz. Ich rzecz. Światło rozświetla drogę tym, którzy drogi świetlistej chcą i po niej ochoczo idą. Więc podążaj, duchu, za słowem Pana, które miłością jest. Ziemia wielką siłą obdarowana, wszyscy światli ludzie z daru cieszą się. Do chcących wzlotu duchowego, uwolnienia od ciemności przemawiam w duchu i w sile miłości. Zbierzcie się i z nową siłą dokonujcie w swoim życiu radykalnego zwrotu, aby brak było rozkładu, a uratować się można. Nadszedł czas na słowo. Albo słuchasz woli Bożej, albo głęboko w cień upadasz. Szybki wybór możesz wykonać, gdyż ziemskie bycie szybko możesz stracić.
Ludzki duchu, ty, który kajdany ciemności zrzuciłeś z siebie, które od wieków za sobą wlokłeś, witam cię na progu wzlotu do krainy ducha, do domu duchowo-istotnego. Tam twoje miejsce i do niego słowo Pana woła jeszcze raz. Ty słuchaj i podążaj do prawdy. Wszystko, co trzeba, masz w Wielkiej Księdze Objawień i Objawień Woli Bożej. Więc czytaj, odkrywaj Słowo i idź ku poziomowi duchowo-istotnemu. Z dnia na dzień coraz raźniej. Codziennie jedno objawienie przeżyte całe to podarunek dla aktywnego ducha z miłości Tobie dany. Diamenty przed każdym leżą, wystarczy je podnieść i skorzystać z ich siły. Takimi diamentami są okraszone gęsto strony Wielkiej Księgi Objawień i objawienia woli Bożej.